No hej! Wracamy do Prototype. Trochę podnieśliśmy poziom, wypadałoby pójść, zacząć zobaczyć, co tu się ciekawego dzieje. Ale zanim to zrobimy, no wypadałoby zrobić albo regen H P, żeby nam wzrastał, albo właśnie tą umiejętność wreszcie mieć. E, gdzie to było? Shield Hammerfisty. Trzeba Hammerfisty wziąć, bo po prostu ciężko jest walczyć z tymi czołgami. Mamy Smackdowny. I na razie chyba co? No, weźmiemy chyba to Survivability, żeby rozwiększyć sobie to, żeby nam się regenerowało życie i już jest znacząco lepiej. Możemy iść w takim razie dowiedzieć się, co tam ciekawego nasi wykminili w tej śmiesznej kryjówce. O.
A network of detectors. If they can track me, they can track Dana.
No świetnie. I od razu oczywiście przypiks. Dobra, teraz to rozwalić. I fajnie. Teraz tu następne, o mój Bożu. Dawaj, lecimy, bo tutaj trzeba załatwić sprawy. Oj, nie wyszło tak jak chciałem. Dobra. Co tutaj? Area mark. E, Dobra. Uhuhu, ale go wyrwaliśmy. Dobra, switcheroo. Jezu, ile tu tego jest? Tych znaczków, co muszę ich gonić. Dobra. Nie ma wyjścia, trzeba iść to zrobić. Wszystko oczywiście na budynkach, nie? Dobra, to lecimy, panie kochany. Okej, i tu już jedno będzie zaraz. O, widzę, to jest to. Dobra, to spiąchoterapię. Rozwalone. I lecimy dalej. Przy okazji tu widzę ziomeczka, którego trzeba złapać. Oj, soreczka, nie tak miało być, ale zrobimy tak. Dobra, skip, bo się śpieszymy. I lecimy dalej.
E, ominąłem to? Niedobrze. Okej. No ty, nie ma tego. A, dobra, bo ty jesteś tym. Jezu. Będą mnie tu męczyli. Dobra, tak muszę się cofnąć w takim razie. Uhu, ucieczka. Że niby gdzieś tu. O Jezu, przeszkadza mi pan. Dobra, nie ma wyjścia, spieprzamy stąd. E, przejdziemy na tą stronę Switcheroo. I pójdziemy tu do góry. Tu jest gdzieś na dole. Na drugim budynku w sensie. Że niby tu. A? Nie, no nie ma. O Boże. Już im nie pasuje, nie? Tutaj też nie ma tego. Nie, ja muszę mapę zobaczyć, bo się zgłupiałem. A, tu muszę zniszczyć. Dobra, tylko teraz znajdź to. Czyli gdzieś na tym budynku powinien... O Boże, człowieku. Dobra, inaczej. O, już uciekł. I myk. I myk. Rozwalone, dobra. I myk. I jeszcze jeden strzał. No. Się uspokoiło trochę. Tylko teraz znajdź to, nie? Tylko ja tutaj nie widzę tego. Aha, bo to jest tu, nieważne. Dobra, ciap, ciap, ciap. Powiedziałem ciap, ciap, ciap. A panów to trzeba zrobić ciach. O Jezu, znowu, dobra. Raz. I dwa. No i teraz następny domek. Uhuhuhu. Nie tak miało być. Dobra, ale ja chyba bym zmienił broń. Zobaczymy, jak się tym będziemy napierdzielali. I to jest gdzieś niby tu i robimy... Dobra. Siop, siop, siop. Siop. I lecimy dalej. Okej, niby powinienem iść teraz w tą stronę.
I gdzieś tutaj niby. Hmm. Gdzieś tu też nie? Aha, tutaj wyżej są, dobra. I dobra, i możemy napierdzielać. I bum. I tu jeszcze i leży. Dobra, i sobie zmienimy broń na to. I jeszcze tego, i jeszcze tak. Tyk, tyk, tyk. O Boże, dobra, chodź tutaj. Tak bardzo chcesz zginąć? Proszę bardzo. No i załatwieni. Teraz musimy biec w tą stronę. Aha, i tutaj widzę, dobrze. I jeszcze do góry. I myk, i, i pyk, i pyk, i myk. Wszystkich dookoła. Jak wam nie pasi, to jeszcze zrobimy tak i tak. I rozwaleni. Można biec dalej. Dobra, i tutaj na budynek skoczymy. I jeszcze tutaj zostały mi trzy pasy do zebrania. Okej, jedno już widzę. Już we mnie strzelają. Co za bydlaki. Panowie, ja nie wiem, o co wam chodzi. Ja tutaj przychodzę z sercem do was. Dobra, rozwal to. <laughs> I teraz robimy szamanko. Jeden, drugi. I biegniemy dalej, bo czasu nie ma. Ale w locie mogę też zmienić. Zajebiście. I robimy... No dawaj, nawalaj to, nawalaj, nawalaj tymi piąstkami mocy. Dobrze, i lecimy do góry. Bo tu gdzieś jeszcze jedno jest. O Jezu, ale znaleźli miejsce, naprawdę. By ich czort. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dobra, chodź tutaj. O. Akurat scenka w takim momencie to nieładnie, nieładnie. I co? Evade or defeat nearby enemies. Okej. Aj, w sumie weźmiemy sobie to. O, nie o to mi chodzi. O, panie, coś tu na mnie spojrzał. Ale mam mało żyćka. Ja muszę kogoś sobie wszamca ramcać. Nie o to chodziło. O Jezu, dawaj. Dobra, jeden zjedzony. Już jest lepiej. Można teraz przy okazji zjeść jeszcze kogoś, jak będziemy biec. Eee, dzień dobry. O nie, zginęliśmy, no jak? Dobra, wracamy do checkpointa.
Dobra, i tutaj mamy uciekać. Dobrze. Oj, mamy więcej żyćka. To ja od razu zrobię sobie tak. Zmieniliśmy się w tego. Ale co mnie tak wtedy pokarało, że dostałem tyle obrażeń? No, pewnie nie spojrzałem po prostu, że dostaję obrażenia i, i fajnie. Dobra, biegniemy w takim razie. Whee! Człowiek chciał iść po prostu sprawdzić, co się dzieje w tym safe house'ie, a oni tutaj jakieś robią jakieś anteny, to pewnie pięć G wrzucali na wszystkie to, bo ouu. Ja tam widzę kogoś ciekawego. Żeby było śmieszniej, my zrobimy sobie... Proszę się przesunąć. No ja chciałem cię... No dobra, chodź tu. Kurde, nie wyszło jak chciałem. No nic. Spierniczamy, ale jak już tu jesteśmy, to wdepczemy kogoś w ziemię, żeby się podleczyć. Te ciebie jeszcze skolankujemy. Zrobimy jeszcze turlu turlu. I teraz wejdziemy na górę. Wii, wii. I bum. <laughs> Babcia style. Co mam kupić? Critical Mass Upgrade to ostatni miesiąc. O, Critical Mass Upgrade. Dobra, ale to najwyżej zrobimy w następnym odcinku. Już kupimy to. Purchase. Co to mam? Adrenal Surge. Też weźmiemy. Jeszcze mamy możliwość... O, nie możemy. Okej. Aha, jest nawet taki więcej hapsa.
I think I might be able to get you close to Mc Mullen. The news has been showing an endless loop of Blackwatch scientific teams turning up at Hives. Those teams have to be working for Mc Mullen, right? If they are, then one of them has got to know how to get to him. Get into one of those areas and draw Mc Mullen in.
Mc Mullen is the key to all of this.
Dobra, to jeszcze musimy to wykonać i będziemy mieli Mc Mullena załatwionego, heheszki. No tak, już latają, już szukają, ale nie wiedzą, że to nie jest Spider-Man, nie jest to Superman, to jest Alex Edge. Tak zwany Edgy Man. No dawaj, wspinaj się. Jak daleko tam musimy biec? Ech, dobra, to widzimy się w takim razie na miejscu.
I hope McMullen's not in the middle of that mess.
Więc musimy komandora jeszcze wszamcaramcać. Dobra, to konsumujemy go. Dobra, zamieniliśmy w jakiegoś. Ale to chyba nie o to chodziło. O, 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 o. O jest. Nie, nie o to chodziło. Eee... Okej, mamy Locate Mc Mullen. Panie Mc Mullen. Proszę... Nie, no, kurwa. I znajdź go teraz, nie? O, cicho, tutaj jest. Dobra, chodź ziomeczek, bo nie mam czasu. Dobra, musimy teraz zmienić sobie, żeby przez chwilę nie było problemu. O Boże, zostaw mnie, ty patafianie latający. Dobra, zmieniamy. I teraz możemy biec dalej. Jezu, dobra, skacz tam, hopie, rób parkour, wszystko naraz. Trochę poszybuj, no i teraz bezpiecznie wyląduj. Ja teraz proszę biec. Biegniemy, biegniemy, proszę się przesunąć, nie przeszkadzać tutaj, ja tu przy... no, z drogi śledzie, bo biegnę. Dobra, i tutaj co mamy niby zrobić? Mamy wbić na górę. Nie, nie na górę. Tak wyglądało przez chwilę, że na górę wbić. Ale nie, my mamy wejść tutaj. Nie no, pokazuje mi, że na górę jednak. <gasps> O, wy bydlaki. Aha, możemy sabotować takie rzeczy, tak? Ojej, teraz ja muszę wejść i je sabotażować. Dobra, sabotażujemy. O Jezu, to trzy, cztery, jeden. O Jezu.
Jakie tu rzeczy takie, że trzeba klikać, Jezu. A człowiek niegotowy na to był. Dobra, no to... Cztery, dwa, cztery. Jezu. O, dobra. Dobra, inaczej musimy stąd wyjść. Ciebie zjemy. Zmienimy się na chwilę w siebie. O, tak, najlepiej. Ale jak już tu napierdzielają nas, to wypadałoby go ciachnąć tym. No, dawaj. Pyk. Pyk. No gdzie tym? Jeszcze raz. Dobra. I py... O Boże, no dawaj, pykaj go. Pyk raz. Pyk dwa. Załatwieni. Jezu, jeszcze. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Switcheroo. No. I teraz można bezpiecznie... O Jezu, jak ja dostałem w obrażeń. Dobrze, tu mam trochę podleczyć się jak. Okej, podleczony. Tam na górę trzeba iść. Dobrze. Hmm, teraz mi pokazuje, żeby jednak na dół zejść. No dobrze. Ała. Dobra, szybko podejść do tego. Tak, trzy, dwa, jeden, cztery. No. Teraz, o, teraz tutaj, dobrze. I tak, sabotaż. dwa, cztery, jeden, cztery, trzy. Jeszcze jeden. I dobra, i tutaj następny. Sabotażujemy. dwa, cztery, trzy, dwa. O, nie to, trzy. God damn it! Taka prosta rzecz i zjebałem. Dobra, zmieniamy. Mein God. No dobra. Ech, dobrze. Zaraz go rozwalimy. I switcheroo. Ech. Teraz się tak troszkę skupić może na tym i nie odwalić maniany. Sabotażujemy. trzy, trzy, cztery, dwa, jeden. No. Ech. Ale tą broń sobie weźmiemy. Przesuńcie się, panowie. Teraz trzeba tu wejść. I... I wzywamy pana Mc Mullena.
Ciekawe, czy będziemy chamsko go po prostu w szamca ramcać, czy po prostu zrobimy takie, no, easy. A jednak uciekł. Szkoda, liczyłem, że będzie już złapany. Dobra, zmieniamy się. Evade defeat nearby enemies to complete the mission. Dobra. To, że tak powiem, uciekamy. Żeby mnie nie widzieli na chwilę. Ech, dobra, bo ten... Dobra, i zmieniamy. I jest misja. Wow, jak się na mnie rzucił. Dobra, to misja zrobiona. Zbierzmy jeszcze tutaj jakieś te śmieci. Dobra, zebraliśmy. I w takim razie, no dzisiaj, no to będzie wszystko. E, do zobaczyska, siemano, hej.